Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Słupsku przykłada dużą wagę do jakości świadczonych usług. Dowodem tego są liczne tytuły i wyróżnienia zdobywane przez firmę. Wśród nich znalazły się nagrody przyznawane w konkursach Najwyższa Jakość Quality International, które zdobywamy od dwa tysiące dziewiątego roku. Wysoką jakość usług świadczonych przez spółkę potwierdza również certyfikat I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące osiem. siódmego lipca bieżącego roku w słupskim ratuszu odbyło się uroczyste spotkanie, w którym uczestniczyli zastępca prezydenta miasta Słupska Andrzej Kaczmarczyk, prezes zarządu P G K Andrzej Gazicki oraz przedstawiciele Rady Nadzorczej i załogi firmy. Gościem spotkania był zastępca redaktora naczelnego Forum Biznesu w dzienniku Gazeta Prawna Jacek Kozioł.
Mam przyjemność po raz kolejny być gościem Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Słupsku i samego miasta Słupska. Przyjechałem tutaj z kolejną nagrodą dla przedsiębiorstwa, nagrodą Najwyższa Jakość Quality International dwa tysiące jedenaście. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Słupsku już po raz kolejny jest laureatem tego programu, dzięki czemu w październiku w tym roku otrzyma specjalne wyróżnienie dotyczące świadczenia usług najwyższej jakości w ramach wdrożonego systemu zarządzania jakością Perła Quality International dwa tysiące jedenaście. Serdecznie gratuluję całej załodze Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, zarządowi z prezesem przedsiębiorstwa Andrzejem Gazickim na czele. Przypomnę, że program Najwyższa Jakość Quality International odbywa się w ramach Forum Biznesu. Jest to dział, specjalny dział w Dzienniku Gazecie Prawnej, który zajmuje się między innymi promowaniem idei jakości e, realizowanych w polskich przedsiębiorstwach i instytucjach, a tegoroczny program odbył się już po raz piąty. Odbywa się co roku pod patronatem Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości oraz, oraz Polskiego Klubu Forum I S O. My jako redakcja Forum Biznesu w Dzienniku Gazecie Prawnej jesteśmy organizatorem tego programu. Serdecznie gratuluję Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej, Złote Godło, Najwyższa Jakość Quality International. Dziękuję bardzo.
Prezes zarządu Andrzej Gazicki zaznaczył, że zdobywane przez firmę nagrody i wyróżnienia są zasługą wszystkich pracowników przedsiębiorstwa. Jednocześnie podziękował załodze za znaczący wkład i zaangażowanie w działania prowadzone na rzecz budowania najwyższej jakości świadczonych usług.
Zarządzanie to zarząd, prawda? Ale to zasługa tutaj siedzących tak samo. W równym, a może i czasami w większym stopniu. Jakość zarządzania. Drodzy Państwo, to składa się w pewną logiczną ciało, całość. To składa się w pewną całość, która, która Mogła taką być dzięki pracy przedstawicieli tej, tej załogi przedsiębiorstwa, którzy tu dziś są wśród nas. Ja bym chciał, korzystając z okazji, panie prezydencie i panie redaktorze, podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że możemy cieszyć się właśnie w takich momentach.
Uczestniczący w spotkaniu zastępca prezydenta miasta Słupska Andrzej Kaczmarczyk podkreślił istotną rolę spółki w doskonaleniu zarządzania jakością.
Dobra, certyfikowana spółka to jest jednocześnie znak nie tylko laur, który można powiesić na ścianie, ale to jest codzienność, która daje gwarancję nie tylko jakości usług, ale przede wszystkim również kontroli kosztów. Ten sposób zarządzania spółką i dobra jakość usług jest ogromnie ważna, ponieważ spółka świadczy usługi bardzo wrażliwe dla mieszkańców. Dziękuję serdecznie za dotychczasową pracę, za wysiłek, który został włożony, żebyście mogli uzyskać ten, te wyróżnienia. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Słupsku już po raz drugi uczestniczyło w tym programie. Tutaj widzimy godło z ubiegłego roku, Najwyższa Jakość Quality International. W tym roku kolejne złote godło. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej jest również laureatem naszego programu. Zresztą od tego programu zaczęła się nasza znajomość w dwa tysiące dziewiątym roku. Liderzy Społecznej Odpowiedzialności, Dobra Firma. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie sprawne zarządzanie zarządu Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej na czele z panem prezesem Andrzejem Gazickim. Dziś już wiem, kiedy poznawałem pana doktora, nie wiedziałem tego i było to dla mnie ogromnym zaskoczeniem, że człowiek o tak zróżnicowanym doświadczeniu samorządowym, akademickim, naukowym stoi na czele Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Słupsku, ale dziś już wiem, że te jego doświadczenia wpływają na ostateczny efekt ekonomiczny, jaki to przedsiębiorstwo odnotowuje, ekonomiczny, społeczny funkcjonowania tutaj w tym środowisku. Nie pozostaje mi nic innego, jak serdecznie pogratulować w imieniu kapituły programu Najwyższa Jakość Quality International. Informacja jest bardzo świeża, ponieważ posiedzenie kapituły odbyło się dwa tygodnie temu. Jesteście Państwo jednym z pierwszych podmiotów, którym wręczamy certyfikat. Serdecznie gratuluję. Panie prezesie, pan pozwoli na pana ręce. Drugie złote godło Najwyższa Jakość Quality International w imieniu kapituły programu pod patronatem Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, tytuł laureata i złote godło. Serdecznie gratuluję.
Serdecznie dziękuję.
Na zakończenie spotkania prezes Andrzej Gazicki zapewnił, że firma w dalszym ciągu będzie podnosić jakość świadczonych usług, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom swoich klientów. Mimo dotychczasowych sukcesów P G K nie spocznie na laurach.
Jest to nagroda, która Świadczy o wysokim stopniu prawidłowości zarządzania, która mówi o tym, że zostały zoptymalizowane koszty, że jakość usług świadczonych przez spółkę jest bardzo wysoka, a to przede wszystkim jest dobry sygnał do naszych mieszkańców, którzy mogą być dumni z tego, że mamy taką spółkę w naszym mieście.
Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny udało się przedsiębiorstwu wypracować tą pozycję, którą zauważyli inni. Jesteśmy firmą, która działa na rzecz społeczeństwa, zaspokaja określone potrzeby społeczne i tym bardziej miło, że udaje nam się spełnić pewne oczekiwania dotyczące jakości. Ja wspomniałem w trakcie spotkania, że ta jakość to jest również nasze miejsce wśród innych firm i przedsiębiorstw Unii Europejskiej. pięćdziesiąt trzy procent odzyskiwanych odpadów prze-, przetwarzanych w różny sposób, a czterdzieści siedem procent pozostawionych na składowisku, to jest miernik naszej jakości. Dziękuję jeszcze raz przedsiębiorcom, innym, którzy umożliwili mi współdziałanie na rynku słupskim, ale przede wszystkim pracownikom, współpracownikom, zarządowi i właścicielom za to, że mogliśmy w taki sposób działać. Dziękuję bardzo.
Konkurs Najwyższa Jakość Quality International jest przedsięwzięciem skierowanym do działających na terytorium Polski instytucji, producentów i usługodawców posiadających czytelną politykę jakości w odniesieniu do produktu, usługi lub systemu zarządzania. Konkurs ma za zadanie wyłonienie i uhonorowanie podmiotów odznaczających się szczególną dbałością o najwyższą jakość oferowanych produktów i usług.
Pracując w biurze obsługi klienta, zauważam, że nasi klienci podkreślają wysoką jakość świadczonych usług, miłą i kulturalną obsługę, kompetencje pracowników, a także kompleksową informację dotyczącą naszej oferty. Dodatkowym atutem biura obsługi klienta jest możliwość bezpośredniego wejścia od strony ulicy. Biuro jest przystosowane do obsługi osób niepełnosprawnych. Na miejscu znajduje się kasa, gdzie klienci mogą opłacić rachunki bez ponoszenia dodatkowych kosztów. Serdecznie zapraszamy do korzystania z naszych usług od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej.